Jutro rano w całym kraju będą przymrozki, bo wiatr zdecydowanie osłabnie. Do tego mniej opadów i więcej słońca. Monika Andrzejczak, dobry wieczór Państwu. Dla nas teraz ważne są dwa ośrodki. Skandynawski niż i wyż z nad Atlantyku i Morza Północnego. Jeden i drugi ściągają do nas chłodniejsze powietrze z północnego zachodu. Przy czym ten niż stopniowo się wypełnia, zanika, więc chmur nad Polską będzie coraz mniej, także dzięki wyżowi z nad zachodniej Europy. Dlatego przed nami dość pogodna noc. Chmur zdecydowanie mniej, ale śnieg jeszcze się pojawi. Prawdopodobnie na początku nocy popruszy na Kaszubach, Warmii, Mazurach, Suwalszczyźnie i Podlasiu, a także na Pogórzu Karpackim i w górach. Niewykluczone, że i w innych regionach trafi się słaby śnieg, ale te opady szybko pozanikają, a temperatura w całym kraju spadnie poniżej zera. Najzimniej ma być na Śląsku i w zachodniej Małopolsce, no i rzecz jasna w górskich kotlinach. Wiatr już bez większych porywów. Poranek zimny. Jeszcze o 8 i 9 spodziewamy się temperatury około zera. Wtedy słaby śnieg może padać tylko nad morzem. Poza tym raczej bez opadów i ze słońcem, zwłaszcza w zachodnich regionach, a także na Podkarpaciu. Po południu słońca na pewno będzie więcej niż dzisiaj. Jednak w powietrzu pozostanie jeszcze sporo wilgoci, więc i chmury mogą się rozwijać. Miejscami nawet przyniosą chwilowe i słabe opady deszczu ze śniegiem albo śniegu. Najmniej opadów powinno być na zachodzie kraju. Wiatr zdecydowanie słabszy, południowo-zachodni. A na termometrach zobaczymy najwyżej od stopnia w Suwałkach do 5 stopni od Poznania po Wrocław. Za to na barometrach bez większych zmian. W piątek zostaniemy pod wpływem obszaru wyżowego. Wiatr będzie słaby, dlatego rano uważajmy na mgły. Niektóre mogą być gęste, zwłaszcza na południu Polski. Z tych mgieł potem miejscami powstaną niskie chmury. Opadów będzie mało, ale śnieg sporadycznie może się zdarzać, głównie na Podkarpaciu i Pomorzu. Nadal będzie chłodno, od 3 do 5 stopni. Sobota z podobną temperaturą. Pamiętajmy o nocnych przymrozkach. Będzie jeszcze dość pogodnie i bez opadów, ale ten stan nie potrwa długo. Bo już w niedzielę od zachodu i południa zaczną się zmiany, więc początek tygodnia pod chmurami, ale za to z wyższą temperaturą, nawet do 15 stopni. To ciepło też na krótko, bo początek marca znów chłodniejszy. No, mocna huśtawka, a to znaczy, że wiosna krąży już blisko. Dobranoc.